Co tam?
Nie wiem właśnie, co z tego grubego, albo to trzeba wszystko wziąć. Umyć. Zaglądam i z tamtej strony, i z tej. Jakoś tak to wygląda jak...
Tutaj jest takie mokre, co nie? Te są takie.
No też nie, no ale ten ślad tam o głębiej się trochę ciągnie, tylko nie wiem, czy to się po prostu rozlewało i tam aż.
Dobra, jest tam taki podejrzany wąż. Gruby. Nie wiem, czy się wąż o wąż po prostu nie przetarł. Od hydrauliki trzeba to po prostu umyć. Umyć silnik, bok i zobaczyć skąd, no zweryfikować to, skąd tam dokładnie, dokładnie cieknie. Jakieś drobne sprawy jeszcze elektryczne będą, bo grzebałem tu przy tych wtyczkach ostatnio, przy tym joysticku, żeby to zweryfikować, ale zmiana obrotów bębna i, i wiatru. Chyba mówi, żeby jeszcze trochę cofnąć. Zmiana obrotów bębna i wiatru. Coś to nie bardzo chce chodzić. I nie wiem dlaczego. Ale no kwestia bezpieczników to już prosta sprawa, zweryfikowałem od razu. To nie, więc, więc trzeba szukać dalej. Ale to idzie, co? Coś ten Passat, coś ten Passat ma problemy. Małe. Chyba tato wtryski pojechał wymieniać. I co? I co on na to? On tam sobie popiłuje trochę tym Passacikiem. Ale tak jak mówię, chyba wymieniał wtryski. A ja w międzyczasie jeszcze zerknę, czy przy grzebaniu, czy tutaj coś z tymi obrotami się nie podziało. Bardziej czy gdzieś wtyczka, ale to normalnie wszystko poszło tak, jak miało iść. O właśnie, te elektryczne sprawy to w moim przypadku najmo- do najmocniejszych nie należą. Tak po kablach wydaje się ok. Dalej już ciężko do tej wiązki dotrzeć. Ona gdzieś za kabiną jeszcze idzie. Bezpieczniki ok, więc gdzieś trzeba dotrzeć do styczników, które tutaj, których też jest tutaj sporo. Czy któryś za ten, za te obroty, za tą regulację nie odpowiada przypadkiem.
Proszę bardzo.
To się może przydać. A raczej końcówka. Yy, instalacja elektryczna, schemat. Z tego mało co nie wyczytam, ale mam jeszcze oryginał.
Natomiast tu mi może dużo rzeczy pomóc, czyli wszystkie przekaźniki, bezpieczniki, czujniki do zweryfikowania. I zaraz będę wiedział, czy jakiś przekaźnik tutaj jest. No, na początku. Przekaźnik roboczy zmiany e, obrotów bębna i obrotów wentylatora i nagarniacza, czyli T trzy K cztery pięć sześć. I zaraz, zaraz będę widział. Szybkie ogłoszenie parafialne. Słuchajcie, szukam kogoś do pracy. Najpierw konkrety, szczegóły, później będę wyjaśniał, o co chodzi. Stawka godzinowa trzydzieści złotych. Umowa pracy oczywiście, to po drugie. I bardzo ważny punkt taki przy na przykład obsłudze opryskiwacza, tak jak dzisiaj ja wyjeżdżam do, w buraki pryskać gdzieś o godzinie dziewiętnastej, dwudziestej. Gdybyśmy się tak dogadali, żeby te godziny były takie dosyć ruchome, to są wyjątkowe sytuacje, to nie zdarza się zawsze, ale, ale niestety się zdarza, że trzeba czasami później w pole wyjechać. Możliwe oczywiście nadgodziny dodatkowo płatne. To z takich podstaw na razie. Jeżeli chodzi o jakieś doświadczenie, no to bardzo pozytywnie, jeżeli by było w tym rolnictwie. Wiem, że jest sporo rolników, którzy gdzieś na co dzień pracują na etacie i na tym rolnictwie też się znają. Tak jak rolnik, no, tą pracę ma taką bardzo szeroką i, no i przy pomocy w gospodarstwie, no to właśnie takie rzeczy są też wymagane, żeby wiedzieć po trochę o wszystkim, co się w gospodarstwie dzieje, pod kątem jakichś drobnych napraw. Ja nie mówię, że tutaj rozbierać skrzynie silnych, ale drobne takie naprawy, polowe tematy, obsługa maszyn, traktorki, jakiś siewnik, rozsiewacz. O kombajnie raczej nie mówię, ale, ale super, jeżeli tak, ale to nie musowo. No i oczywiście polowe tematy. No tutaj z tym doświadczeniem wiem, że to bywa różnie i nie będę tutaj naciskał na osoby, które, które, które nie mają takiej wiedzy, bo można się tutaj doszkolić oczywiście przez, przez tam jakiś czas. Szukam osoby na stałe, dlatego mówię doszkolić, bo będzie czas na to, żeby trochę tutaj te tajniki w gospodarstwie poznać. Ale nie ukrywam, że jeżeli byłaby to osoba z doświadczeniem, no to no w pierwszej kolejności będę myślał właśnie o takich osobach, które już coś o rolnictwie mają pojęcie i o tym, jak takie gospodarstwo funkcjonuje i jak w takim gospodarstwie się pracuje. Bo tak jak mówię, nie ma tutaj jednego typowego zajęcia. To nie jest wielkie gospodarstwo, korporacja, że, że jest praca tylko na ciągniku, tylko sporo takich rzeczy dodatkowych, gdzie trzeba coś ogarnąć, posprzątać, wyczyścić, coś tam przekopać. No takie, takie po prostu gospodarskie rzeczy. Na co dzień pracuje oczywiście u mnie Kuba. Jestem z jego pracy zadowolony.
Grzesiek! No ja tego złoma nie będę robił. Weź to od razu do kontenerka, kasiorka i lecimy z tematem.
To już wiele lat trwa. W zeszłym roku miał taką roczną przerwę, ale to tematy zdrowotne. Natomiast Kuba od września jedzie ładować buraki cukrowe i tak któryś już sezon. Pół roku go nie ma po prostu. I myślę, że tutaj u nas jest takie miejsce, no nawet dla dwóch osób do pracy pod kątem gospodarstwa. To jest całoroczny temat i zimowy, lato, jesień, wiosna, zima. Później Kuba odnośnie buraków cukrowych to jest od września do, do, do stycznia, do lutego go praktycznie nie ma. A później zaczynają się takie prace właśnie remontowe pod kątem ciężarówek. No cały czas na warsztacie u nas coś się cały czas dzieje. Więc Kuba tutaj jakby oczywiście zostaje, natomiast ja takiego na stałe pracownika całorocznego dodatkowo szukam. Moje takie ostatnie ogłoszenie, które o pracę rzuciłem, to wypadło bardzo dobrze z jednym małym problemem. To znaczy zgłaszały się setki osób po prostu z całej Polski. Natomiast mi zależy na tym, żeby szukać kogoś tutaj do pomocy, a nie organizować jeszcze jakichś tematów, nie wiem, noclegowych, obiadowych i tak dalej. Więc naprawdę zależy mi na tym, żeby ktoś tutaj potrafił sobie jakiś temat blisko, nie wiem, ogarnąć. Nawet jeżeli ma takie plany jakieś przeprowadzkowe, to żeby sam o to zadbał przy obecnej stawce, a najlepiej oczywiście, jeżeli to są osoby gdzieś z okolicy, blisko, wtedy temat jest ułatwiony. Wiem, że takie są, pracują w różnych gospodarstwach również, więc możecie gdzieś tam dalej podsyłać jakąś informację, może ktoś będzie zainteresowany. Jeszcze raz podkreślę, jest to praca na stałe i no tutaj nie przewiduję jakichś krótkich tematów takich dorywczych. Kontakt najlepiej mailowy na ten adres. Telefoniczny zostawimy sobie na później, bo gdybym ten numer gdzieś tam rzucił, no to później ciężko bym miał z codziennym funkcjonowaniem, dlatego na razie mail, a później oczywiście gdzieś tam z każdym postaram się porozmawiać. Jeżeli wy macie pytania, to oczywiście też pytajcie, jakby to mogło wyglądać. Jeżeli stawka wam nie pasuje i twierdzicie, że do takich prac to jest za mało, to nawet nie piszcie, nie komentujcie, nie analizujcie. Na ten moment przy moim gospodarstwie no na tyle mogę się, na tyle mogę sobie pozwolić, biorąc pod uwagę, że robimy podstawy i sporą ilość nadgodzin. I to też biorę pod uwagę, że ta spora ilość nadgodzin może być, więc cały czas gdzieś to tutaj mam zaplanowane i, i wliczone w te moje kalkulacje. Idzie już, idzie robota. Chociaż tak patrząc na, na tą samą sytuację przekaźnikową, to raczej wątpię, żeby naraz dwa przekaźniki się zepsuły. Więc podejrzewam, że, że gdzieś gdzie indziej leży ta przyczyna. No ale przynajmniej będę wiedział, które przekaźniki za to odpowiadają. Gdzieś tam można to tam coś popróbować na krótko, w ten sposób podejść do tematu.
Cyk. No i na coś się mój brat przydał. Przekładam sobie te przyczepki. Podczepiam John Deere'a tutaj właśnie pod tą, pod tą przyczepę z hamulcami dwuobwodowymi. Zaraz będę testował, gdzie leży problem, czy w traktorze, czy, czy tam wszystko dobrze może. No jest tu trochę skakania. Nie, to automat przecież. Teraz hamulce puszczone. Tutaj mam wersję dwuobwodową, a na tył jest puszczona jeszcze jedna obwodówka, ale to po to, żeby tam przyczepę z tyłu ewentualnie podpiąć jakoś. Nie wiem, wygląda na to, że coś w traktorze tak jakby te obwodów, dwuobwodówki nie działały, bo nie chcą, nie chce powietrze przejść. No i muszę powiedzieć, że już taki problem miałem, ale przy okazji ostatniego remontu skrzyni tutaj, no to też to zrobiłem tam, nie wiem, tam chyba dwa albo trzy koła jakiś tam zawór kosztował, został wymieniony i usterka usunięta. No i nie wiem, czy to samo, czy, czy yy, nie wiem, gdzie tu za bardzo podejść, żeby szukać jakichś powodów. I co? Teraz włączyłem i puściło te hamulce nagle. Kurde. Działa, raz działa, raz nie działa. Albo może inaczej. Podejrzewam, że to chwilę będzie działać. Jak dam do przodu. Dobra, puściło. A teraz tak, zahamuję. I hamulce nie puszczają. No. Czyli jak zahamuję, to... To nie wiem co. Widać tu takie przetarcia na wężu. I kto wie, czy tu nie jest, czy tu nie jest powód tego cieknącego oleju. Ale e, tak mi się wydaje, że to właśnie nie to, tylko tutaj jest taki czujniczek. Tak widzę, że kapie tutaj w dół z niego i on się tutaj moczy.
Nie wiem, może? Jak ja przygotowany. Instrukcja niemiecka, polska, katalog części. Jakie jest, takie jest, ale to moje te zakupy poprzednie z zeszłego roku chyba. O, szukamy czujniczka. Dawać ten czujnik. Trzeba coś innego dopasować, bo mały problem z częściami. Niestety. Ale czujnik ciśnienia oleju to może właśnie gdzieś tam się z czegoś innego dopasuje. Tylko muszę sobie ten gwint zweryfikować. Jakaś dziesiąteczka. I tyle. No wygląda, jakbym się tak pięknie opalił. Mógłbym tak wyglądać po tych wczasach naszych na wyspach hiszpańskich. A w ogóle wam nie mówiłem, bo nie wiem, czy ta Mania komentowała. Ogólnie dla mnie Wyspy Kanaryjskie mocno przereklamowane. Nie podobało mi się. Przyjechałem już tam z Polski opalony i tak, tak jak tutaj chodzę zawsze tam ręka, oczywiście tak rękawki jak polski rolnik jest, więc opalaniem tak wyglądałem. Natomiast więcej nie opalenizny nie przywiozłem, nie lubię, nie lubię się opalać. Nie leżałem tam, szukałem cienia. Sucho. Samo to, że tam jest tak sucho, kamienie, to już, to już mnie bolało. Że jednak no, cieszy to oko, jeżeli jest ta roślinność zielono. No tak trochę się czułem jak w Polsce e, przy suszy, gdzie te rośliny usychają, nie żyją, ja jestem niezadowolony i tak trochę pojechałem tam i nagle patrzę, no wszystko usycha. No, no to no, z czego tu się cieszyć? E, tylko z tej pogody, ale to e, i tak wiało, o, wiało. Także, nie wiem, Bory Tucholskie następnym razem chyba. To będzie dobry kierunek. Passat. Wtryski, turbina, panewki. Tak twardy zawodnik, pół miliona ma przejechane ponad. Ajajajajajaj, niedobrze. No, jak to się mówi, zrobi się, wymieni i sprzeda oczywiście, co nie? Tak standardowo. Coś się zaczyna dziać i każdy myśli o sprzedaży dopiero. Dobra, czekam na autko. Kończę ten jęczmień, wywożę tutaj gdzieś w okolice niedalekie. Czyszczę ten róg. Nie wiem, co tu może być, z dziesięć ton. Tak na oko. Zobaczę jeszcze, czy uda się załadować, czy tutaj tato mi coś pomoże, bo ja z kolei wyjeżdżam w buraki cukrowe. Mam tam małe kuku z buraczkami, są przypalone. A myślę, że w ciągu tam pewnie tygodnia, dwóch coś więcej się wyjaśni, co tam w ogóle będzie. Na razie taka wersja ratunkowa leci, a odnośnie tego, czym pracuję, to też już temat taki odwlekany, ale wkrótce zobaczycie, co tam u mnie się pozmieniało. A sama łyżka z Quicka No to co tu dużo gadać, no to jest petarda. Nie przerobił mnie nie wiadomo jakich, e, e, jakich tam ton, no ale jakościowo naprawdę tu jest wszystko mega dopracowane. Więc myślę, że posłuży, oj, dobre lata u mnie. Łyżka łyżką, ale praca ładowarka łyżka i to jak teraz wygląda, to właśnie to takie ładowanie, przerzucanie zboża, to jest no, coś wspaniałego. Myślę, że jeden z lepszych inwestycji, zakupów w gospodarstwie, które de facto jakieś tam, nie wiem, w polu to nie robi, ale około takie prace gospodarskie, gdzie ta maszyna jest praktycznie codziennie do czegoś używana. Codziennie. Jak nie widły, to właśnie łyżka.